Kto o Tobie myśli? Wybierz kartę od 1 do 4. Zostaw dla mnie lajka. Jeżeli nie masz jeszcze subskrypcji, to zachęcam. Kochani, może dzisiaj od dołu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dobra? Kto o Tobie myśli? Jedyneczki. Mężczyzna. Przystojny. Kto wybrał kartę numer 2? Kto o Tobie myśli? Wdowa bądź starsza kobieta. Może to być babcia, mama, ktoś, kto owdowiał, ktoś, kto jest teraz samotny. Karta trzecia. O, blondynka, jakaś kobieta, bardzo ładna. <laughs> Jeżeli wybraliście ostatnią, czwartą kartę, tak jak ja. O, obcokrajowiec i to dobrze urodzony. Ktoś, kto mieszka za granicą, wyjechał za granicę bądź mówi w innym języku. Dziękuję, skarby, papa.